Dzień dobry, Dawid Kumor, BHP i Szkolenia. Zapraszam na kolejne nagranie. W dalszym ciągu zostajemy w tematach wypadkowych. Dziś chciałbym omówić kilka rzeczy. Najpierw zgłoszenie wypadku. Zgłoszenie wypadku. Wypadek, mówią nam przepisy, kodeks pracy mówi nam, że wypadek trzeba zgłosić niezwłocznie. Czemu niezwłocznie zgłaszać wypadek? Czemu niezwłocznie? Kiedy Wam się coś stanie, czemu to niezwłocznie o tym opowiedzieć pracodawcy? Po pierwsze, żeby pracodawca nie wątpił w to, że wypadek zdarzył się w pracy. Że to zdarzenie miało miejsce na zakładzie pracy. Zobaczcie. Gdyby stało się Wam coś w piątek. Dajmy na to, w piątek szedłem po schodach i skręciłem kostkę. Ale zgłaszam to dopiero w poniedziałek. Pojawia się mnóstwo wątpliwości. Czy to faktycznie miało miejsce w piątek? Czy ja w ten piątek byłem trzeźwy? Czy ja byłem dobrze ubrany? Nie da się już tego potwierdzić, nie? Czasami jest monitoring, czasami na monitoringu będzie widać, że faktycznie jakieś zdarzenie miało miejsce, ale co jest to nagranie na monitoringu w przypadku skręcenia kostki? Czy tam jest nagrane, że skręciłem kostkę? Nie, tam jest nagrane, że wywróciłem się na schodach. Niekoniecznie. Nie jest to tożsame z tym, że skręciłem kostkę. To, że się wywaliłem na schodach, nie oznacza jeszcze, że wtedy dokładnie tam skręciłem kostkę. Bo mogłem coś przez weekend jeszcze poprawić, mogłem coś jeszcze przez weekend zrobić. Dlatego trzeba wypadek zgłaszać niezwłocznie. No i tu przykład tam sprzed kilku lat u mnie w firmie, z którą współpracuję. Dzwoni do mnie prezes firmy w niedzielę i mówi, że wczoraj sztygar, czyli osoba, która prowadzi zmianę pod ziemią, wywróciła się i skręciła kostkę. No więc dzwonię do tego sztygara i pytam, wczoraj, czyli w sobotę, pytam się tego sztygara, czy ktoś widział ten wypadek? Sztygar mówi, nie, bo ja szedłem ostatni, nikt już nie szedł. Ja szedłem ostatni, nikt tego nie widział. Czy to możliwe? Tak, to jest możliwe. To drugie pytanie, czy byłeś na punkcie opatrunkowym? Na kopalni jest punkt opatrunkowy, tam ci pomogą i cię zapiszą. Odnotują, że byłeś. Pytam, czy byłeś na punkcie opatrunkowym? Mówi, nie, nie byłem. Słuchaj, nikt tego nie widział, na punkcie nie byłeś, jak mamy w to uwierzyć, że to się faktycznie wtedy stało? No ale zgłoszenie jest, więc postępowanie powypadkowe trzeba zacząć prowadzić. I okazała się jeszcze jedna ciekawa rzecz, że ten pracownik w dniu, kiedy zakładamy, że miał wypadek, miał urodziny.
I powstaje jeszcze jedna wątpliwość. Czy on na pewno w tym dniu był trzeźwy? Wiecie, wszystko zaczyna się składać. Bo druga zmiana w sobotę, może połóweczkę ze sobą wziął, mówi: chłopaki, napijecie się ze mną dzisiaj. Wiecie, no jak połówkę na całą zmianę zrobili na to 8-7 osób, to nikt pijany nie był, bo to po 2-3 kieliszki wyszło. Ale jak się wywrócił w drodze pod szyb, to na punkt już nie poszedł, bo na punkcie by go przedmuchali. <laughs> Nie wiem, czy było tak, jak mi się wydaje, czy było tak, jak on mówi. Nie mam pojęcia. Jedyne co wiem, że nie jestem w stanie ustalić okoliczności i przyczyn wypadku, bo jest za mało informacji. Nawet jakbym ja w to uwierzył, to nie zawsze uwierzy ZUS. Zgłaszać wypadki niezwłocznie. Problem jest przy tych urazach, które się pokazują dopiero za jakiś moment, gdzie za jakiś moment dopiero się okazuje, że coś faktycznie, że ten uraz faktycznie jest. Wypadki śmiertelne, ciężkie i zbiorowe trzeba dziś zgłaszać jeszcze do inspekcji pracy i do prokuratury. Wypadki ciężkie, śmiertelne, zbiorowe do inspekcji pracy i prokuratury to już nie poszkodowany, tylko pracodawca czy przełożony tego poszkodowanego ma obowiązek je zgłosić do tych służb i tu na to trzeba zwrócić uwagę, bo mamy tu odpowiedzialność na tych przełożonych dosyć dużą za niezgłaszanie wypadku, dlatego zgłaszajcie wypadki do tych służb, gdyby było podejrzenie, że one będą właśnie ciężki, zbiorowy czy śmiertelny. Czy wypadek, kiedy trzeba wypadek zgłosić? Powiedziałem niezwłocznie, ale co to znaczy niezwłocznie? Czasami są takie rzeczy, które wychodzą dopiero po fakcie. Że po fakcie się okazuje, że to jednak było poważniejsze, że to jednak trzeba zgłosić. Nie ma limitu czasu na zgłoszenie wypadku. Wypadek możecie zgłosić zawsze. Możesz go zgłosić i po kilkunastu latach. Jeśli chodzi o roszczenia takie standardowe, to są do 3 lat. Roszczenia w sądzie to do 10 lat. Więc zasadniczo wypadek możecie zgłosić zawsze. Nie ma limitu czasowego. Istnieje taka procedura wypadków późno zgłoszonych. W każdym zakładzie jakoś to jest ubrane. Każdy zakład sobie to robi po swojemu. I w przypadku takiego wypadku późno zgłoszonego też można uznać wypadek przy pracy. Po wypadku, to już wspominałem jakiś film wcześniej, wykonuje się oględziny miejsca wypadku. Dlatego też ten wypadek trzeba zgłosić niezwłocznie, żeby dało się te oględziny zrobić. Nie? Jak go zgłosisz po fakcie, to znowu ja nie wiem, czy tam był porządek na stanowisku pracy. Też kiedyś taki wypadek mieliśmy, że gdzie gość się poślizgnął, no i nie szło, nie dało się już dojść do tego, czy był porządek na stanowisku pracy, czy tam miał jakiś bałagan, czy to zgłasza właśnie później dlatego, że tam był bałagan.
Porządek zrobili, monitoringu nie było, nie da się dojść do tego, jak tam wyglądało w momencie wypadku. I wysłuchuje się świadków, wysłuchuje się poszkodowanego. Wysłuchanie jest zawsze dobrowolne. Przy wysłuchaniu, przynajmniej w myśl przepisów, powinien być przedstawiciel załogi i BHP-owiec, pełen skład zespołu powypadkowego. Wysłuchanie zawsze dobrowolne. Gdybyście z jakiegoś powodu nie chcieli tego wysłuchania składać, to możecie go nie składać. Gdyby was to mogło narazić na hańbę, szkodę materialną. Zdarzają się takie akcje, że przy wypadku ktoś tak nawywija, że mu wstyd gadać, nie? Miałem takie sytuacje, że poszkodowanemu było wstyd opowiadać o tym, co zrobił. Co więcej, no wiedział, że sam przekombinował i szkoda robić zamętu z postępowaniem powypadkowym i odmawiał mi składania wyjaśnień. Odmawiał mi składania wyjaśnień, szczególnie, tak jak mówię, gdy mogło go to narazić na jakąś hańbę. Do sporządzenia protokołu powypadkowego będzie potrzebna jeszcze opinia lekarska. O tym też mówiliśmy przy tych wypadkach ciężkich, przy tej definicji wypadku ciężkiego. Czasami trzeba tą opinię lekarską będzie przynieść, żeby zespół powypadkowy wiedział, co się Wam stało. Tylko Wam lekarz udzieli informacji. Zespołowi powypadkowemu lekarz informacji nie udzieli. Tylko poszkodowanemu albo ewentualnie rodzinie poszkodowanego. Dlatego gdyby się cokolwiek wydarzyło, przynieście tą opinię lekarską, dostarczcie te dokumenty ze szpitala, bo to czasami karta leczenia szpitalnego zupełnie wystarczy, żeby wiedzieć, co to za uraz, żeby zespół powypadkowy miał szansę sporządzić protokół powypadkowy. Tu jest taki trochę dysonans, taki trochę zgrzyt prawny, bo pracodawca niewiele może wiedzieć o zdrowiu pracownika. I do czego zmierzam? Przykład. Kiedyś miałem taką sytuację na budowie trzech pracowników. Brygadzista Polak, dwóch pracowników z Ukrainy. Ten brygadzista miał wypadek, zabiera go karetka. Zespół powypadkowy, w którego skład wchodzę, przyjeżdża na budowę i pytam się tych pracowników z Ukrainy, gdzie go zabrali, do którego szpitala. A oni mówią, my nie znają. Być może nazwa szpitala coś im mówi. Na pewno operator karetki czy kierowca karetki powiedział im, gdzie go wiozą, ale ta nazwa szpitala im nic nie powiedziała. No i właśnie, jest sytuacja, że poszkodowanego zabrała karetka. Ja nie wiem gdzie.
Ja nie wiem gdzie, nie wiem, co się mu stało, a ja jego rodzinę muszę poinformować, że jest w szpitalu. Nie? Jest duży problem do tego potem, żeby dojść, co jest grane, nie? Jak się skończyła historia, no myśmy przez dzielnicowego zadziałali. Nielegalnie dzielnicowy nam powiedział, gdzie go zawieźli, tak, do Ochojca. Przyjeżdżamy do tego Ochojca, tam jest kilkanaście pięter, chyba ze 13. Idziemy na recepcję, pytamy się pani, gdzie jest ten i ten gość, bo my jesteśmy z jego zakładu pracy. A ona mi mówi, że mi nie może powiedzieć, bo jest RODO. Ja mówię, okej, mówię, kobito, ale ja o tym gościu wiem wszystko. Wiem, jaki ma PESEL, numer buta, numer dowodu, z kim śpi, ile ma dzieci, nie? Powiedz mi, gdzie on jest, bo ja muszę coś jego rodzinie powiedzieć. Ona mi nie powie, bo jest RODO. No dobra, to co mamy zrobić? Szukajcie. Dopiero na trzecim piętrze się kobieta zlitowała i nam go w systemie znalazła. Mówię, jedźcie tam na 9 chyba, on tam jest, nie? Jest tutaj problem. Prawo niestety tutaj nie nadążyło za tym, żeby pracodawca cokolwiek wiedział o poszkodowanym. Jeśli się gdzieś tam szybko nie zorientuje, to ma problem. Te rzeczy będą potrzebne do sporządzenia protokołu powypadkowego właśnie. Szybkie zgłoszenie, oględziny miejsca wypadku, jakaś opinia lekarska, wysłuchanie poszkodowanego świadków. Czasami jeszcze trzeba zlecić jakieś dodatkowe badania, jeśli problem był z jakąś maszyną, urządzeniem, co tam się wydarzyło. No i tyle. Tyle jeśli chodzi o przygotowanie tego, przeprowadzenie tego postępowania powypadkowego. W następnym filmie omówię protokół powypadkowy. Dziękuję serdecznie za wysłuchanie. Życzę Wam bezpiecznej pracy. Cześć.